Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku ze szósteczki z bossów. Zostawcie na samym starcie łapeczkę w górę, subskrypcję na kanale, jeśli jesteście nowi. Zostawcie subskrypcję, bo lecimy po 800 subów. No i dzisiaj sobie zagramy na bossie, na tym samym. W ogóle bez zasad znowu jest boss. Blastapopoulos. Zagram chyba z Benjaminem na tej mapce, na troszkę trudniejszej mapce jest boss tym razem. Także sobie zobaczymy, czy nam się uda wygrać. Od razu stawiam dart mapkę. Kurczę, nie wiem, czy tak randomowo postawiłem w tym miejscu. No dobra, okej, spoko. Także widzowie, ja będę sobie... Widzowie, zobaczymy się już na bossie w sumie. Znaczy, no jak będzie bliżej do bossa, nie będę was zanudzał, bo to będzie takie samo, bo tak samo będę grał praktycznie, będę w farmie, także za chwilę się zobaczymy. Dobra, widzowie, mamy widzowie 13 runek do bossa. Troszkę się wyfarmiłem. Jak widzicie. Także dobrze. Jeszcze broń trapa sobie kupimy szybciutko. Mamy, super. Damy sobie go tutaj, w tym miejscu. I też Rubber to Gold trzeba będzie już kupić. Dobra, mamy. Super. Dobra, no i teraz sobie kupujemy, wiadomo, faremki będziemy kupować. Właśnie, będzie trzeba snajperem pokonać tego bossa, bo sticky bomby się będą wypalać, po prostu, bo nie... A, znowu zapomniałem Benjamina postawić, no, super jestem. Nie no, ja jestem super, jestem udany normalnie, no po prostu superowo, że nam się... No nie, no nie postawiłem Benjamina. Nie no, na samym początku, kurde, najlepiej... Nie no, to jestem super. Jestem super, zarąbiście, fajnie. Nie no, widzowie, zjecie mnie znowu w komentarzach. To już drugi raz zapomniałem postawić bohatera, ja nie mogę. <laughs> Przepraszam. Dosłownie mnie zjecie w komentarzach. Dobra, ja sobie stawiam już powoli, powoli snajpera. Się wydaje, że pod górę raczej pójdziemy. Dobra. Cyk. Nie, no zbieram raczej na Elite Defendera raczej nie mam co liczyć, nie zbieram. No trudno. Ale bas powinien szybko paść, także na spokojnie. No właśnie, będzie trzeba coś dać, żeby się nie przegrzewał. No dobra, no nie, no na razie, nie, no niech będzie się przegrzewał, na razie. Czy to będzie coś dać, żeby zładać go? No dobra, niech będzie. Niech będzie tam, wiecie. Dobra, dam coś tam powoli. Powoli coś tam dam.
Dobra, żeby troszkę się schładzał, wiadomo. Cyk. No a takie, wiecie, damy. Troszkę, żeby się schładzał. Super, mamy. Dobra. <clears throat> Dobra, no i super. Kupię sobie to. Żeby większą cenę sprzedać sobie te. Dobra, no i mi się udało. Superowo, fajnie. Pierwszy tier bossa pokonany, no i sprzedajemy. I czy będzie mnie stać już na pierwszy... Nie, mamy pierwszy ten, super. Zarąbiście. Superowo, dobra. Dobra, na razie nie wiem. Zostawić sobie to, to się zastanawiam. Dobra, zostawię sobie tego w sumie. Tą ice mapkę sobie zostawimy jednak. To zobaczymy się na kolejnym bossie w sumie. <laughs> Za chwilkę. Dobra, 6 rundek, 6 rundek do bossa, spoko. Dobra, jeszcze bym dał też tutaj, dobra, na razie tutaj monkey być może nie daje, zastanawiam się. Dobra, kupmy sobie level. Dobra, i powoli cyk, zamrozimy sobie te balony. Powoli będę nomada zbierał. Mi się wydaje, że mat tu będzie dobry. W tym miejscu oczywiście. Madzik. Trzeba będzie uzbierać na niego. A właśnie, to będzie przegrzewać bossa. No dobra, nie ulepszymy sobie w sumie pod to, niech będzie. I to tam wiecie. Dobra, na razie nie ulepszam farmek. Spokojnie. Będziemy zbierać na mada już powoli. Będziemy mieć. Super. W ogóle boss jest wolny, także nie ma co się martwić jak na razie. Dobra, pyk. I go już bijemy powoli. Dobra. No te rasze trochę są takie problematyczne moim zdaniem. Dobra. O kurde. 63 runda to będzie też problemem. Ale sobie jakoś poradzimy spokojnie. Dobra, ulepszamy faremki. Dobra.
Jeszcze boss się w ogóle nie przegrzał, dobrze? O kurde. 63. runda, okej. Okay. Można, nie wiem, stać mnie chyba na Crossbowmastera. Bym sobie chyba kupił Crossbowmastera. A nie, nie stać mi jeszcze, czy czekajcie. Nie wiem, co mógłbym tu dać? Co mi pomogło. To sobie kupię jeszcze ten. <clears throat> 63 runda jest, dobra. Dobra, kupuję Crossbowmastera po prostu. Dobra, kupuję już Crossbowmastera, super. Sprzedaję, to też sprzedaję. I mamy już na Monkey Police, super, zbieraliśmy. Mam sobie w tym miejscu inżyniera. Dobra, super. Crossbowmaster sobie tutaj. Dobra, no i mamy Monkey Police, super, zabudowaliśmy Monkey Police, fajnie. Mi się wydaje, że w tym miejscu sobie dam jakoś tutaj. W tym miejscu bym dał ten. Zastanawiam. Dobra. A trochę się faremek zmieściło na spokojnie, super. Sobie jeszcze dam, wiadomo, pyk. W ogóle to sobie kupię farmera. Spokojnie. W tym miejscu, dobra. I ulepszamy w ogóle powoli, dobra. W ogóle piąty tier sobie może już kupię. Kupmy sobie piąty tier, już mamy piąty tier, super. Chcę overclockować. Piąty tier jak najbardziej. To jest rundek do bossa, 7 rundek do bossa, no. Szczerze powiem, że nie za ciekawie, ale dobra, okej. W ogóle łódki mógłbym sobie pod zarabianie też dać. Pływać, moim zdaniem. By było dobre. Po prostu łódki pod zarabianie sobie też dać. Mógłbym. Parę łódek pod zarabianie. W ogóle paragon bym mógł sobie stworzyć do łódki pod zarabianie.
I tu w ogóle jeszcze farmę. Nie wiem, jak się zastanawiam, czy tutaj na przykład nie dać piątych tierów? Czwartych tierów. Pod marketplace po prostu. Żeby zwiększyć sobie zarabianie, wiadomo. Tu jest troszkę, tu jest miejsce do farmienia, no ale tak wiecie, nie za... Dobra. Może być tyle. <clears throat> Szczerze nie wiem, czy się udało zbierać na Paragon, no ale dobra, najwyżej pokonamy czymś innym. Bossa zobaczymy. Przekonamy się, zobaczymy sobie. Dobra. No i budujemy sobie, wiadomo, statki. Sobie dam tego. Dobra. Ja się zastanawiam, czy Paragon będzie trzeba budować już powoli, nie? Dobra, to czekajcie. Zastanawiam się, czy by sobie nie... Zbieram w ogóle na Paragon? Się zastanawiam, czy nazbieram w ogóle na Paragon. Co bym nazbierał w ogóle na Paragon? Dobra, poczekajmy, czekajcie widzowie, poczekajmy sobie na spokojnie. Na spokojnie sobie poczekajmy. Nie będę sobie widzowie dokładał jakoś dużo tych... Parę dirt mapek może dołożę, nie wiem, zobaczymy. Ulepszone na... Wiadomo, po prostu tak. Budżetowy Paragon będzie może. A, raczej nam powinno wystarczyć. Cyk. Cyk. Parę dirt mapeczek sobie postawimy, dobra. Dobra, budujemy już Paragon. O, może być taki level, w sumie mi to tam nie przeszkadza. Na spokojnie. Dobra, no i boss nam, no i pokonaliśmy bossa, super. Właśnie zastanawiam się, czy by na przykład większy nie zrobić. Wiecie co? Zrobię sobie większy paragon. Zrobimy sobie lepszy. Sobie zrobimy po prostu, złożymy sobie lepszy paragon. Na spokojnie. Złożymy sobie lepszy paragon, widzowie. No czemu by nie?
Dobra, mamy troszkę rundek, także na spokojnie. Dobra, pyk. Cyk. Złożymy sobie, widzowie, lepszy paragon. Także zobaczymy się, widzowie, za chwilkę na kolejnym bossie. Dobra, widzowie. No i za chwilkę będzie boss. Będziemy budować z powrotem paragon. Tylko z wyższym poziomem. Także super. No już dużo przebić mamy, także... O, super. Nie będę dokładał golda, bo po co? No i dobra, no i budujemy paragon. 55 level, super. Wyższy mamy teraz. Raczej nam powinno się udać, moim zdaniem, chyba. Może damy sobie jeszcze coś ulepszę, na przykład, nie wiem. Nie, no raczej nam się powinno udać, także na spokojnie. Super. O kurde, DDT. Dobra, wciągnę sobie DDT. DDT, DDT. Kurde, DDT jest problemem, bo bym pewnie zestunował, dlatego. Dlatego pewnie, dlatego. Czekajcie, sobie dam. Kupię sobie to. Czemu tego nie kupiłem, nie wiem. I ile to zabiera? O, dużo, dużo. O kurde, dobra, żyję jeszcze jakoś. Wow, dobra, jedna mi DDT przedpuścili, super. Ja żyję jakoś jeszcze, ja nie mogę. Dobra, budujemy paragon do statku chyba powoli. No moim zdaniem, o. Będziemy budować. Dobra, budujemy. Budujemy sobie całego golda. 54 poziom, może być super. Może być. Dam sobie tutaj jeszcze do bumeranga, mi się wydaje, zbudowałbym sobie. Albo nie, dajmy sobie do ninja małpki, zbudujmy sobie do ninja małpki, czemu by nie. Zbudujmy sobie do ninja małpki po prostu. Sprzedam w ogóle tego. Tu dam sobie domu Master Bombera. Buduję sobie do ninja małpki, wiecie? Czemu by nie w sumie. I tu sobie dam kolejny upgrade'ik.
Nie wiem, czy będzie widział. A, troszkę tam będzie wbijał przebicie. Dobra, okej, spoko. I za chwilkę sobie wiadomo. No, za chwilkę się zobaczymy na ostatnim bossie. Jak będzie wszystko później sprzedawane, będę budował paragon do Ninja Mapki. Dobra, widzowie, jestem z powrotem. No i dobra, budujemy paragon teraz do Ninja Mapki. Całego golda wykorzystam sobie. Cyk. Który będzie poziom? O, 57, spoko, super. A właśnie, sprzedałem jeszcze Monkey Video, dobra, trudno. A raczej nam się nie przyda, mi się wydaje. Raczej nam się nie powinno przydać. No i już i tak bym wygrali, także super. Także nam się widzowie udało wygrać, także. Także widzowie, jak wam się podobał odcinek, zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję na kanale, jeśli jesteście nowi. No i widzimy się na elitarnym. Czy są jakieś zasady na elitarnym? Nie ma żadnych, okej. Okay. To będzie, nie wiem, czy to będzie łatwe, zobaczymy. Także do zobaczenia, papa, cześć, papa.